Hejka kochani! Z tej strony Maria, a w dzisiejszym odcinku vlog ze stajni. Dawno nic nie nagrywałam takiego dłuższego i dużo się u mnie pozmieniało. Tutaj w ogóle no i zmieniłam stajnię, jak wiecie. Dzisiaj mam trening. Mam nadzieję, że coś fajnego zrobimy, bo ostatnio dobrze mi szło. Ostatnio tak, w sensie ostatni trening był ok. Wcześniejszy trening był taki sobie. Ostatni trening był taki do dupy, Jezus Maria, koszmarnie było. A potem był kolejny ok. W ogóle ścięłam włosy znowu. Są jeszcze bardziej krótkie, ale jeszcze raz idę do fryzjera, bo ta baba zesrana mi tak brzydko ścięła, że normalnie, no teraz są jeszcze nieumyte, więc jeszcze gorzej wyglądam, ale no tragicznie wyglądałam. Wam zrobię takie... No ale dobra. Jezu. No i aktualnie jestem sama w domu, no i lecimy zaraz na koniki. Ja teraz do mojej stajni w ogóle jeżdżę strasznie długo, tak 30-40 minut, więc dosyć długo, więc muszę się zacząć szykować, bo na 17 mam koniki. Więc vlog! Szybkie ogarnienie do stajni, więc no. Mam... Kurde. Dobra, taki outfitik biorę. Takie leggings, one są lekko brudne, nieważne. Ale i takie skarpetki, one są w ogóle nowe. Pokażę wam je tak z bliska. Z Decathlona i na serio takie urocze. Dobra, ja już ubrana, tak wygląda. Proszę, co nie patrzę na ten bałagan, nieważne. Tak wyglądam, skarpeteczki i co? Lecimy. No i dobra, zaczynamy trening. Ogólnie sorry z perspektywy. Tu mam jakieś urywki z kusa, ogólnie no kus jak kus, no co ja mam tylko powiedzieć. Ale no nam to nie pasowało ogólnie. Ogólnie dobra, tutaj mamy znowu ten kłus, no i tutaj w ogóle nam nie szło. Tutaj mamy drążki jakieś takie coś, a i ogólnie tu robiłam półsiad, ja nie wiem co to było, ale ten półsiad nie wyglądał jak półsiad, wiem i wiem, że brzydko, ale no trudno, ja nie wiem, WTF, wyglądam jakbym pierwszy raz półsiad robiła, nieważne. No i tutaj, ja nie wiem co to jest. No aha, tutaj za mało żwawo, nieważne. Tak, tutaj znowu kłus, ja nie wiem ile tego kłusu jeszcze <laughs> będzie. Ale dobra, no tutaj ładnie, spoko jakby. Ten półsiad jakby strzemiona miałam za krótkie, więc było mi totalnie niewygodnie, więc ten półsiad wyglądał jak u pięciolatka, nieważne. Tak, tutaj lecimy znowu, ja nie wiem co to jest. Aha, tutaj miałam robić w narożniku wolty, potem nie zrobiłam tej wolty w narożniku następnym, chyba że zrobiłam, nie wiem, nie pamiętam. Aha, i tu jeszcze mamy galop na tą pierwszą stronę i ogólnie to był pierwszy raz, pierwszy galop i mieliśmy koła robić, wolty w sensie na jednej połowie koła, co nie? Ale no totalnie mi nie szło, ale dobra, tutaj mamy galop w półsiedzie, no ładnie jakby.
Jakby mój półsiad to jest porażka życiowa, ale no jakby nie chcę mi się jakoś zmieniać. W sensie pracuję nad tym, okej? Tutaj mega klepałam, nieważne. Dobra, tutaj już... Dobra, tutaj mamy już próbę pierwszą. A nie, jeszcze nie, dobra, <laughs> nieważne. Jednak jeszcze galop, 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 galopuj, galopuj. No już nie galopujemy, a jednak galopujemy, dobra, nieważne. No i tutaj próbujemy robić pierwszą woltę. To nam w ogóle nie wyszło, bo za mało ją przytrzymałam, no i mi wyszła. A, ajajajajaj, co to mi było? Nie miałam na te drągi jechać, nie miałam na nie jechać, ja miałam zrobić tam woltę, ale okej. Go! Dobra, tutaj mamy już drugą stronę, chyba. <laughs> Nie wiem, nie pamiętam szczerze, ale tutaj nie wiem, czy mi dobrze szło, chyba niezbyt, ale ogólnie ona ma jedną gorszą stronę, no i na tą gorszą stronę no fatalnie nam szło, ale dobra, nieważne. Tutaj lecimy, lecimy, lecimy. Tutaj przez drągę jechałam i w ogóle raz mnie tak wybiło z tego drągu, bo ona jakby, nie wiem, co ona zrobiła, ale tak mnie wybiło i strasznie brzydko to wyglądało. Tutaj musiałam poprawić <laughs> sobie bryczesy, bo mi spadały, ale dobra, nieważne. Lecimy jeszcze raz na tego drąga. Raz, dwa, trzy, hop. A, tu mnie tak wybiło brzydko, ale dobra, nieważne. Tego jakby nie było i co nie? I tutaj mi strasznie łeb na dół dała, przez co ja się wycofałam, no. No ale dobra, tutaj lecimy jeszcze drugi raz. Nie wiem, czemu tutaj jest drugi raz to samo, ale okpa. Tutaj lecimy ten kłus, no i zagalopowanie na <laughs> złą nogę, ale dobra. A, i tutaj będziemy próbować zagalopować jakby na drągu. Spoiler, nie wyszło. <laughs> I lecimy drugi raz. Tutaj już lecimy tą woltę. Ona nam nie wyszła, bo ona jechała na tę drągę, ja nie miałam na niej najechać, ale z drugim razem już chyba nam wyszło. No ogólnie te wolty nam niezbyt wychodziły, ale jakby spoko, loko. No. No i tutaj lecimy ten galop, no fajnie jakby. No i dobra, tutaj lecimy galopem i ogólnie tutaj strasznie brzydko klepałam, ale nie mogłam tego wysiedzieć, po prostu dramat jakiś. Tutaj mi przyszła do kusu, ale szybko zareagowałam. No i lecimy wolty, nie wiem, czym ja tą łódkę, no wiecie, nogę miałam tak dziwnie brzydko obsuniętą, ale dobra, mniejsza z tym. Wszędzie tak jechałam, nie wiem czemu, coś mi nie wychodziło w tym życiu dzisiaj.
So when I die, which I must do, could it shine down here with you? 'Cause my love is mine, all mine. I love my, my, mine. Nothing in the world belongs to me but my love, mine, all mine, all mine. Send Love my heart to you. So when I die, which I must do, could it shine down here with you? 'Cause my love is mine, all mine. I love my, my, mine. Nothing in the world belongs to me but my love. Mine, all mine, all mine. My baby here on earth showed me what my heart was worth. So when it comes to be my turn, could you shine it down here for her? 'Cause my love is mine, all mine. I love my, my, mine. Nothing in the world belongs to me but my love. Mine, all mine.